Dziś jesteśmy w Katowicach, skąd wyruszyła jedyna na świecie pielgrzymka na rolkach i hulajnogach. Oczywiście w intencji Światowych Dni Młodzieży.
Już drugi raz w tym roku wolontariusze postanowili połączyć ćwiczenia duchowe z fizycznymi. Na trasie o długości trzydziestu ośmiu kilometrów modlili się w intencji rodzin, które przyjmą zagranicznych pielgrzymów S D M.
To nie było nasze, jakie widzimisię też, że my teraz sobie wymyśliliśmy, że pojedziemy drugi raz, tylko ludzie młodzi sami po, powiedzieli, że chcą jechać jeszcze raz, że chcą jeszcze raz przeżyć takie spotkanie w drodze.
A okazji do spotkań było wiele, bo w pielgrzymce do Bierunia wzięło udział ponad dwieście pięćdziesiąt osób.
Super! Strasznie nogi bolą, ale i tak super.
Po drodze trochę nie umiałam wyjechać pod górkę, ale dał, dałem radę.
Podjęliśmy decyzję, że przyjmujemy dwójkę pielgrzymów do nas do domu. Pomimo że w międzyczasie urodziło nam się kolejne dziecko. Powierzamy właśnie intencje tych pielgrzymów, którzy będą konkretnie u nas w domu. Powierzamy w modlitwie.
Celem wyprawy było sanktuarium świętego Walentego, patrona zakochanych. Dotarli wszyscy, a tych, którym brakowało sił, dopingował lajkonik.
To jest dzisiaj taki śląski troszeczkę lajkonik, my żeśmy go nazwali hulajkonik. To jest właśnie taki symbol jedności, wspólnoty, już taki przedsionek tego, co się będzie działo w przyszłym roku w Krakowie.
A przy takiej fantazji i zaangażowaniu w Krakowie z pewnością wszystko będzie hulało.
Jedni rozwijają talenty sportowe, a inni wokalne. Oto kilka przykładów, jak w całej Polsce młodzi przygotowują Światowe Dni Młodzieży naprawdę śpiewająco.
Ach, co to było za spotkanie! Najlepszych wokalistów i instrumentalistów archidiecezji poznańskiej zgromadził na Ostrowie Tumskim Festiwal Młodych Twórców. Muzyczną rywalizację bacznie oceniało szanowne jury i wyławiało talenty.
Żeby zebrać już chętne osoby do śpiewania w trakcie dni w diecezji na Światowych Dniach Młodzieży w przyszłym roku.
Osoby młode, ale też trochę starsze.
Większość członków zespołu bardzo chciała brać udział czynny w przygotowaniach do Światowych Dni Młodzieży, ale ze względu na to, że w większości jesteśmy postakademiccy, to ludzie pracujący nie mamy po prostu czasu na to.
A ten festiwal to dobra okazja, by czas znaleźć. Do usłyszenia za rok w Poznaniu. Kiedy na ulicach Starówki siostry zakonne czyszczą buty i robią manikiur, a na rynku tłumy pląsają w rytm tańców lednickich, to znak, że wkraczamy w toruńską strefę uwielbienia. W tej wielkiej ulicznej ewangelizacji wzięło udział kilka tysięcy osób.
Wierzymy, że wyjście na, na ulicę z dobrym słowem, z uśmiechem, z radością przyciągnie innych do tego wydarzenia, jakim są Światowe Dni Młodzieży.
Przechodniów nie trzeba było długo przekonywać.
Mamy zamiar się wybrać, bo no, taka impreza raczej nie zdarza się za często w Polsce i to w naszym kraju będzie możliwość spotkania, nie wiem, no, wszystkich chrześcijan praktycznie z całego świata.
Trzymamy za słowo!
Pomysłów przybywa, a czasu coraz mniej. W Myślenicach uruchomiono nawet zegar, który odlicza dni do rozpoczęcia spotkania młodych i przypomina mieszkańcom, że już niedługo przyjadą tu goście z całego świata.
Te dni chcielibyśmy wykorzystać przede wszystkim na przygotowania duchowe oraz logistyczne. W Myślenicach spodziewamy się około dwóch tysięcy pielgrzymów, które mam nadzieję przyjmą nasi parafianie.
A kto nie może przyjąć pielgrzymów, ten ma szansę włączyć się w wolontariat. We wrześniu ruszyła rekrutacja polskich i zagranicznych wolontariuszy S D M, dzięki którym w Krakowie, tak jak w Myślenicach, wszystko będzie działać koncertowo.